No ale najczęściej ludzie widzą tak, Dino powstaje właściwie jak grzyby po deszczu. To jest bezpośredni konkurent Biedronki, Lidla, no i co najważniejsze, to jest polska sieć handlowa.
Tak.
Więc inwestor sobie może pomyśleć, czy ktokolwiek może sobie pomyśleć, a no jest polska spółeczka, to ja sobie może zainwestuję w akcje polskiej spółki. No ale właściwie w czym ona może być lepsza od tych innych?
No właśnie, to jest fajne pytanie, bo zazwyczaj jak patrzymy na inwestycje, to patrzymy w przeszłość, nie? Widzimy, jak fajnie rosła, a inwestor patrzy, co będzie w przyszłości de facto, bo to wycenia giełda.
Tak.
I Dino oczywiście potencjał rozwoju ma. Jedna rzecz, o której wspomniałeś, to, że powstają sklepy, rosną tak jak drożdże, grzybki, tak powstają.
3000 rocznie?
I teraz tak, obecnie mamy 3000 sklepów.
Mhm.
Ambicje Dino jest takie, żeby tworzyć 300 teraz do 400 sklepów rocznie.
Tak.
W tym roku będzie to około 320, 330, w następnym blisko 400. Jest to wzrost tej całej sieci, tak powiedzmy około 12% i to już przekłada się na przychody danej sieci handlowych, tak? Można powiedzieć, mamy 12% więcej sklepu, to o 12% też powinny plus minus przychody rosnąć, jeżeli się utrzyma porównywalny poziom sprzedaży.
Mhm.
To jest jeden czynnik, na który zawsze inwestorzy powinni patrzeć. Liczbę sklepów, jakie Dino chce otwierać, a tutaj faktycznie ambicje są duże i chcą zwiększać te otwarcia.